Teraz w wydarzeniach Ciekoty i dworek Żeromskiego, który zyskał nowe wyposażenie. Wnętrze coraz bardziej przypomina miejsce, w którym przed laty mieszkał Stefan Żeromski. Są stylowe meble, część udało się zakupić dzięki unijnemu projektowi, część przekazali mieszkańcy i sponsorzy.
Każdy dzień przynosi coś nowego, można by tak powiedzieć. Głównie oczywiście za sprawą naszego honorowego kustosza, czyli pani Kazimiery Zapałowej, która jest no, niezmordowanym tutaj naszym donatorem i, i sprzymierzeńcem i ciągle zdobywa nam coś nowego do dworu. I, I naprawdę tych rzeczy jest już w tej chwili bardzo dużo. No i oczywiście projekt duży, który realizowaliśmy w tym roku z P R O W u, czyli zagospodarowanie dworku na cele edukacyjno-wystawiennicze. No i z tego projektu udało nam się zakupić meble. Już mamy własne meble, czyli kanapa, krzesła, głównie takie meble tapicerowane, które zostały poddane też konserwacji, więc naprawdę w tej chwili wnętrze już, już jest no, takie pełne, prawie pełne. Wi- wiadomo, brakuje różnych detali, ale, ale jednak, jednak sporo nam przybyło rzeczy. No i imieniny Stefana, które nam ciągle przynoszą też nowe prezenty i w tym roku dostaliśmy piękną szafeczkę do pokoju Stefana z marmurowym blatem, to dar od pana Pazery, naszego wójta, ale specjalnie mówię pana Ryszarda Pazery, ponieważ to dał nasz wójt tak prywatnie od siebie. Mamy deklarację na instrument, co jest bardzo fajne, bo będziemy mieli fisharmonię w dworze i to pewnie się stanie jeszcze we wrześniu. Dostaliśmy również pieniądze na dywan, który będzie w pokoju matki od wodociągów kieleckich, więc też pierwsza firma, która jakby tutaj weszła i odpowiedziała na nasz apel, także mam nadzieję, że za, za nimi pójdą inne firmy, które będą chciały nas tu wspierać. Często nam się to zdarza, że niektórzy turyści mówią, a to niech tu wejdzie ktoś, bo ja to już byłem, widziałem. Ja mówię, ale zapraszam, bo to się naprawdę zmieniło i faktycznie wszyscy są pod wrażeniem, bo to, co, a szczególnie ten ostatni rok, ten sezon teraz, to, no to zmiana jest olbrzymia.